Ale wbili tego piątego w ostatniej chwili.
Ale dobrze, że zobaczyłeś, dobra, co?
Dobra. Dobra.
Kuźwa ma.
Cześć wszystkim, jestem Monti i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dobra.
I z ostatniej chwili w Brawl Stars jest 5 legendarnych star dropów za darmo. Więc odbierajcie. A w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu otwierać je z kuską.
Jestem też ja. Żyję. Znaczy nie żyję, ale to mniejsza.
No jakoś żyję. Nagrywam to na laptopie, by był lepsza jakość.
<laughs> Nie żyję, sam. Nie umiem. Dobra.
No to co?
Dobra, odpalać BS-a?
No dawaj.
No dobra.
Piękne 5 legendarnych star dropów za darmo.
Lepiej jest? Dobra, ja już odbieram.
O, aj, otworzę na wszystkich czterech kontach. To 20 legendarnych star dropów, chłopie.
Mój pierwszy drop to Gwiezdna Moc do Amber.
Dobra, otwieram pierwszy star drop. Czekaj. O.
Żeby widzowie słyszeli, że będzie tam stąd.
500 kredytów. No, może być. Drugi star drop.
O!
500 kredytów. Okej.
Wypłacać. Jakieś
Trzeci star drop.
To? To ja tylko dostałem.
Hermes Max.
Ej, ja jakiś no, nowe zadanie,
Okej. Czwarty star drop.
nowe zadania. Dobra, ja wszystko otworzyłem.
Szybki Edgar. Git, bo ja miałem tylko kos Edgara.
Ja dostałem.
Cox. Ostatni star drop na tym koncie.
Czy ty korzystasz z Edgara?
Nie.
No i bardzo dobrze.
Hiper doładowanie do maksa.
Ja tylko gówno dostałem.
Okej.
Ja zapamiętałem tylko...
Okej, gdzie...
Ja zapamiętałem tylko 3 dropy.
Aha, ja mam... Ja dostałem dwa razy 500 kredytów, czyli 1000 kredytów, Hermes Maxa, Hiperka do Maxa i szybkiego Edgara. I fajnie, bo ja tylko kosa miałem, bo nie chciało mi się kupować innych, szczególnie, że ja za bardzo Edgarem nie grałem. W sumie dzisiaj nie grałem, bo chciałem sobie powbijać go na 18, bym miał 30 koło.
Ja dostałem super doładowanie do Amber.
Co jeszcze?
Super doładowanie.
Jestera.
W ogóle fajnie, że jest stary loading. Ja w ogóle mam surfera Karla tego.
Chestera też dostałem i skina do El Primo.
Czekaj, Jestera odblokowałeś?
No.
Brawa. Szósty star drop. Okej. Gwiezdna moc do Broka.
To nie fair, ja mam tylko jedno konto.
A ja cztery. Hehe. Ale i tak, żeby nie było, ja z nich nie korzystam. Kiedyś korzystałem z jednego z kont, który chyba jest, na którym jesteśmy. Hiperka do kieła. Do kiełka, sorry.
Chłop gra tylko w BS-a, żeby zdobywać nagrody. Niewdzięcznik.
Gwiezdna do Colta.
Ty kurczaku, ty.
Żeby nie zadać gwiezdne. O, Pandanita czy koala? Gumisiowa! A ona ma ikonę. A czemu na przykład rewolwerowe nie ma?
Rewolwer. Nie, w ogóle
1000 monet. Właśnie, fajnie, bo nie dostałem z monet na głównym. Na tym koncie kiedyś grałem na tablecie, ale <laughs> teraz to tylko odbieram z nagrody. Mam tego kolesia. Fajny. Fajny.
jak ja zainstalowałem kiedyś Squad Busters, kiedyś,
Czekaj, 11. star drop, klonowy Barley.
ja zainstalowałem Squad Busters na premierę i pierwsze, co zobaczyłem, to jakieś dziecięce postacie.
Buster! Kozak. Okej. Plażowy Mortis, też go z legendy dropnąłem na zwykłym koncie, ale niestety darmowego. Okej. Hiperka do Broka.
Ej, ile zagrałeś meczy for fun w BS-ie?
Co?
Ile zagrałeś meczy for fun w BS-ie?
No, w sensie ile rund nagrałem?
Dla zabawy.
W sensie jedyne filmy z Brawl Stars ma, to jest 420 star dropów i to będzie drugi odcinek. Dobra. 16. star drop.
Który?
16.
Który?
Hank.
Franka nie miałeś?
Na innym koncie.
No.
O, Brock, ale który? Boomboxowy.
Ej. Masz Amber?
Ja mam wszystkie na głównym.
Please.
Gwiezda do Bula.
A na tym, co kiedyś grałeś?
Nie wiem.
Colette.
No jak? Jak ja niby umarłem, jak ten typ mnie zabił po prostu.
Legendarny Star Drop.
<laughs>
20. Bell.
Now come on, let me show you how it's done.
Okej.
A ile ty się męczyłeś, żeby Chestera dostać?
Nie wiem. Ale dobra.
No
Hermes Max może być. W sumie, co jest rzadsze? Okej, one wszystkie są bardzo rzadkie. Jezu, jakie to jest brzydkie. Czyli w ogóle... Powiedzcie coś śmiesznego? I wam też?
No.
Ja sobie ulepszam zadymiarzy na 11, jakbym miał hiperdoładowanie. A przecież już mam ulepszoną na 11 Shelly, Broka, El Primo, Rosę, Jessie, Jackie, Cordeliusa. Już ulepszyłem na 10 Nitę, a tu hiperka do Tika. Już go też ulepszę na 10. A tutaj się wita z nami Max.
Czy ja się przywitałam w ogóle, czy nie? Bo nie pamiętam.
Nie wiem.
Jak nie, to witam, mam spóźnione przywitanie.
Dobrze, że brakuje jednego. Jest jakiś nowy. Ale korka, lol. Teraz się o tym dowiedziałem. No ale to co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączcie się na Discorda, link w opisie. Do zobaczenia i cześć.